Hej, cześć, witajcie, ja jestem Iza i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Słuchajcie, jestem właśnie tutaj w wiosce kobiet i zobaczcie, Bartek, gdzie ty jesteś? Śmieję się już z daleka. Patrzcie, co dla niego przygotowałam. Zobaczcie, specjalnie się przebrałam. Zobaczcie, taką fryzurkę sobie zrobiłam.
Uuu. Co? Za co się przebrałaś?
Bartek, cio, cio, cio. Bartek, jeszcze nic, nigdzie nie idź. Zostań tam, gdzie jesteś, nie ruszaj się, dobra?
No dobra. No.
Patrzcie, ja teraz się wyciszę, żeby mnie nie słyszał. Zobaczcie, jak się dla niego ten przebrałam. Nie wiem, czy wiecie, ale on teraz ma taki strój też taki hawajski i tak dalej. Taki, wiecie, związany z wakacjami i my mamy obydwoje teraz nutkę z tyłu i to jest takie sztos. I zobaczcie, taką fryzurkę sobie zrobiłam i w ogóle. No i słuchajcie, teraz pójdziemy do niego i mu to pokażemy. I teraz yy, przed reakcją Bartka każdy zostawia łapę w górę za to, że kurde, przygotowałam się tutaj i przebrałam specjalnie dla Bartka. Zobaczymy, czy on jakoś zareaguje, coś powie. Gdzie ty jesteś, Bartek?
A skaczę sobie po żywopłocie, bo to jest moja nowa pasja. <laughs>
<laughs> Rozumiem, twoje nowe zainteresowanie, hobby. Patrz, co dla ciebie przygotowałam specjalnie. Zobacz, zobacz.
Co? Ej, co? Czemu ty...
Fa- fajnie wyglądam, czy...
<gasps> Uuu.
Patrz, widzisz tą nutkę?
A, nutka, bo patrzyłem się na pupę.
No.
Piękna!
Ej! <laughs> Ej, obróć się, obróć się, obróć się.
Piękna, nie? Zarąbiste to jest.
Ty miałeś taką... Czekaj, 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 czekaj. Tak, żeby mogła cię... Stój w miejscu. A ty masz na głowie nutkę, a ja mam na plecach.
No, ja mam wytatuowaną.
A ty masz wytatuowaną, no a ja mam na plecach.
Ale... No, jestem typowym raperem, mam nawet złoty łańcuch.
<laughs> Nieźle.
Ale kurczę, no pięknie, jesteś piękna, teraz jesteśmy twinsami, pasujemy do siebie.
<clears throat> O, dziękuję, no teraz pasujemy... To...
Jesteśmy teraz idealną parą.
No właśnie, według mnie teraz też y, o wiele lepiej pasujemy do siebie. Możecie dać znać w komentarzach, czy, czy według was teraz jest o wiele lepiej, czy lepiej y, stary skin. No mi się wydaje, że ten jest lepszy, no ale możecie napisać swoją opinię na ten temat.
No ten jest lepszy, wiadomka.
<laughs> Dobra, ej, słuchaj Bartek, bo w ogóle mamy ważną informację do was tutaj, bo na odcinku u Bartka znaleźliśmy dziwne rzeczy, w sensie ja już o tym wcześniej wiedziałam i nie chciałam tego...
No. Jaka ładna nutka. Nie ruszaj się tyle.
No dobra, przepraszam. <laughs> Co ty robisz?
Patrzę się na nutkę.
O, dobra, zjadłam sobie troszeczkę mięska, bo tutaj, kurczę, już mi serduszka spadały. Słuchajcie, ostatnio znalazłam dziwną skrzynkę i na początku Bartkowi tego nie mówiłam, bo chciałam to sama rozwiązać, ale sprawa wygląda strasznie dziwnie, więc Bartek, no też oczywiście mnie zaczął śledzić i przez to właśnie już stwierdziłam, że mu powiem.
Nie. Tu są te dwie dziwne książki. Masz, weź sobie je, bo one są głupie.
No tak, właśnie, a jeszcze jedna jest tam i musimy po nią iść. Zobaczcie, tu są takie dziwne rzeczy napisane. Drogi pamiętniku, ostatnio zauważyłam, że Piotr y, często gdzieś wychodzi, nie mam pojęcia, co z nim się dzieje.
A gdzie Łucja i Zuzanna?
Postanowiłam... <laughs> Co, jaka Łucja?
No, nie oglądałaś Narni? Tam był Piotr, Łucja, Zuzanna i Zygmunt.
Mm, nie. Nie, nie oglądałam Narni.
Nie oglądałaś Narni?
Nie! Musimy razem o...
Nie!
No serio, nie oglądałam.
No dobra, obejrzymy, ale ty jesteś zacofana.
W sensie widziałam, widziałam, widziałam tam może początek czy coś, ale całego na pewno nie widziałam, więc...
A Edmund, nie Zygmunt, sorry. <laughs>
<laughs> Możecie sobie to przeczytać, a jeśli nie, to zapraszam serdecznie bardzo na kanał Neona, tam wszystko jest przeczytane dokładnie, e, także możecie sobie zastopować tu film i to przeczytać, bo teraz osobiście nie mamy czasu, bo musimy iść po jeszcze jedną książkę. I słuchajcie, no ja...
Jak mogłaś nie, nie oglądać Narni?
No nie, no niestety, no, to jest przykre.
Żadnej części. Ja nie mogę.
Nie mam czasu, bo nagrywam cały czas filmy dla moich kochanych widzów.
Ta, jasne.
<laughs> Nie no, nie, ser, tak, tak, nie no, ale tak szczerze po prostu nie, nie było jakoś tak, nie wiem, okazji, żeby obejrzeć to.
A ja mam czas, nie?
Tak samo jak Harry'ego Pottera, nie obejrzałam wszystkich części Harry'ego Pottera.
A to też. A ja w sumie żadnej nie oglądałem.
Czekaj.
<laughs> Dobra.
Chodź tutaj, Bartek. Yy, tu gdzieś była ta skrzynka, pamiętasz dokładnie, gdzie ona była? Bo mi się wydaje...
Właśnie nie, ale zaraz tam pójdziemy, zaraz tam pójdziemy, bo to jest wszystko przeze mnie dosłownie zapamiętane, chociaż nie wiem o tym sam jeszcze.
Dobrze, dobrze. Okej. Ale czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie to, gdzie to było? Ha...
Źle idziesz.
Czekaj, tu bardziej chyba.
Lewo, tutaj.
A, a, dobra, dobra, dobra. Kumam czacze już, już, no, no, faktycznie.
Widzisz? Dobrze. O, tu mam, mam ją.
O.
Dobrze cię śledziłem, nie?
O, no, patrz, kurczę, pamięta wszystko. Tu je, czy tu jest ta jedna książka, czy ona nam się... O! Bym tam wleciała, bo zapomniałam, że to jest dziura. E, o, jest ta książka, jest, dobra. Nie wrzucaj mnie tam, Bartek! No co za dekiel. Czy ja mam jakiś, jakiegoś dirta? Nie mam dirta żadnego, oczywiście chciałam.
<laughs> To wyskrab sobie z pupy. <laughs>
No jasne. Ja nie mogę wejść w ogóle, co za łeb z ciebie. Gdzie tu jest w ogóle wyjście? Tu, dobra.
Jestem, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Słuchaj, e, powiedz mi, mm, czy my idziemy teraz szukać e, dalszych jakichś wskazówek czy coś, bo ja bym osobiście tak zrobiła.
Nie. Nie.
Jezu, coś nigdy się nie zgadzasz na nic. Ty jesteś po prostu naprawdę, Bartek. Chodź, chodź, czekaj. Gdzie my jesteśmy teraz? Bo ja już nie ogarniam.
No, ja właśnie też nie zgubiliśmy się! Zgubiliśmy się!
Aaa, zgubiliśmy się w lesie w nocy. To jest pełno już coraz, coraz więcej jest tych. O nie, słyszę, słyszę te zombiaki. Masakra.
Zgubiliśmy się.
Tam kot siedzi, patrz, tam kot siedzi.
Zgubiliśmy się.
Widzisz go?
Zgubiliśmy się.
Widzisz?
Ej, widzę, no.
Patrz, no.
A ja myślałem, że przez chwilę, że to jest król Julian.
<laughs> Król Julian.
Julian.
Ej, właśnie, ciekawe, gdzie jest król Julian. Bo on był i... Patrz, ile tu kotów! Ej, ty, co to za miejscówka? Patrz.
O, o, idę.
Ej, zobacz tu.
Co?
Patrz, jak dziwnie w ogóle. Jak jakaś dżungla.
Ej, czemu tu jest taka...
No taka ścieżka jakaś. O co tu chodzi?
To na pewno nie jest pułapka, biegnę tam.
<laughs>
<gasps> Bied...
Witajcie,
Co?
Oj!
podróżni!
Jeju!
Co? Kim ty jesteś?
Co ty? Co, co ty jest?
Kim ty jesteś? Halo?
O fuj, lecą z ciebie bąki.
Halo, kim ty jesteś?
Nazywam się Ramona, jestem wróżką i przepowiadam przyszłość.
Uuu.
No i brzmi, że jakby ci ktoś nadepnął na ucho.
<laughs> Może hel zjadła. Ej, patrz, to ty masz tu nawet króliki, ty. Co? Ej, Bartek.
Nie, wpadłem do... Kurczę, fuj!
<laughs> Gdzie ty tam byłaś stamtąd, Bartek? Znowu będę musiała cię myć.
Fuj, patrz co tu jest w środku!
No widzę, fuj. Ej, słuchaj, ej, Bartek, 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 chodź tutaj, musimy przegadać pewną rzecz.
Fuj! No.
Ej, słuchaj.
To jest jakaś wróżka, to, to może przetestujemy.
Nie, już mam dosyć tego. Mam pomysł.
Ej, ale może przetestujemy tak dla beki. E, zobaczymy, czy ona będzie wiedziała, o co chodzi z tymi duchami.
Mam pomysł, przetestujmy na niej mój miecz.
Nie, nie, Bartek, cii, tu przestań! No nie.
Aaaa! <laughs> Nie boi się mnie? Czemu się mnie nie boisz?
Ej.
Mam miecz mocny.
Bo nie mam się czego bać. Nie jesteś w stanie zrobić mi krzywdy.
No nie jestem.
O, wi- widzisz?
O, co?
No, przez... No widzisz?
No nie, no kolejny cheater na serwerze.
O. Ej, nie no, dobra, słuchaj. Bartek, no to skoro jesteśmy tutaj, to co nam szkodzi spróbować w sumie się zapytać, o co chodzi z tymi...
Ej, dobra, zabieram jej potkę na stręża i wypijam.
O co, o co chodzi z tymi, tymi mm, duchami?
Mm, jump boosta też.
No dobra, przestań, cicho, cicho, musimy rozwiązać ważną sprawę, a ty teraz...
Pa, jak skacze!
No, <laughs> widzę właśnie. E, to słuchaj, no chodź tu, Bartek, do mnie, bo ty jesteś taki nieogarnięty.
Woo! No, jestem. <gasps> Coś ty zrobiła?
Wow, czym ona rzuciła?
Spowolniła mnie!
Ojejku.
Tak się kończy prawie.
Nie.
No, bo tak się zachowujesz, tak się zachowujesz, że widzisz.
A nie, slow falling. Pa!
Dobra, słuchaj, wróżko, to skoro tu jesteśmy, to może przepowiesz nam, jakby, powiesz w ogóle, o co chodzi z tymi duchami, które ostatnio są na serwerze i o co z tym wszystkim chodzi.
Ale, ale nic za darmo, moja droga. Najpierw trzeba mi zapłacić.
No nie, no oczywiście, że wszystko w tym świecie nie jest za darmo.
No, wiadomka, że nie.
Ale to, to co chcesz, to co chcesz za to?
A oprócz, oprócz tych potek, co są w tej skrzynce, bo one są za darmo akurat. Je biorę.
<laughs> Jakie potki? Pokaż.
No tu są potki, ja je piję sobie.
Ej, faktycznie!
Patrz, już tutaj...
Mogę, mo- można coś jedno wziąć, przetestować?
Tak, mo... Nie pytaj się, tylko bierz, no jak dają to, to bierz.
Zostawcie moje potki.
Dobra, weźmiemy szybko, szybko. Jakieś potki tutaj, nie wiem co.
A ja mogę zabić ją?
Nie, nie zabijaj, przecież ja się i tak nie da. Musimy się dowiedzieć. No, zabrał mi wszystko.
Ale mogę komendą. Chociaż... Ej, nie...
Nie, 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 nie.
Ty nie mogę nawet komendą, bo nie wiem, jak się nazywa.
Słuchaj. Dobrze, dobrze, ale słuchaj. E, to co chcesz w zamian?
Normalnie prosiłabym o jednego diamenta, ale okradliście mnie z potek, więc chcę pięć.
O nie. Więc ile?
Co? Więc co?
Pięć diamentów.
Pięć?
Pięć diamentów.
Ojejku. Bartek, masz jakieś diamenty?
No, to ja mam... No mam jedynie dwa w spodniach.
<laughs> Okej. <laughs> To daj ty. Ty się zgubi, naprawdę, nie? Ej, creeper tu jest! Creeper, zabij go, zabij go.
O nie!
Zbyszek, zostaw ich.
Bo ty... O, dobra, dobra. E, słuchaj, nie wiem, czy ja mam przy sobie... O, mam przy sobie! Wow, cud w ogóle.
No.
Mam przy sobie diamenty.
Ja też mam! Ja mam jednego, bo patrz.
Masz?
Co pra...
Ja mam...
wygrzebałem z tego z buta i już wygląda trochę bezbrudny, ale to jest diament.
<laughs> Wzię...
Co to jest?
Jak się wzięła w ogóle? Nie no, dobra, nie, nie bądźmy oszustami, proszę.
Fuj!
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie dawaj mi tego! Co, bo mój zbrudzony diament to jest gorszy, tak? Z tego możesz wyczyścić i jest o, o, ten.
Tak, jest gorszy. Dobra, dobra, to, to, to dobra, to będzie...
To jest oszlifowany
No.
Usiądźcie wygodnie.
stalagmit.
Co?
Usiądź, on mnie zaczyna denerwować.
No mnie też zaczyna denerwować.
<laughs> Ała! Dostałem. <laughs>
Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie opowieści.
Dobra, to siadamy.
Macie tutaj kanapę.
A nie, nie zahipnotyzujesz mnie?
Bartek, siadamy. Ej, właśnie, no żeby...
Zastanowię się.
<laughs>
Dobra, to ja wolę sam wskoczyć do tego ogniska.
Ej, no Bartek, co ty odwalasz?
No dobra, no dobra, dobra, to możemy już, słuchajcie.
Ja nie mogę.
Dawno, dawno temu na terenach Neolandii była rodzina, którą nawiedziło strasznie dziwne stworzenie. Ludzie nazwali go, go Prominerautem. To jest historia bardzo ciemnej strony Neolandii. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym stworze, to musicie odnaleźć starego wędkarza, który powie wam więcej.
Starego wędkarza? O kurde, ale to, to gdzie on będzie, ten stary wędkarz? Gdzie on może być?
Szukajcie, a znajdziecie.
O, no dobra, czyli, czyli... A nie możemy uzyskać jakichś wię- więcej informacji na temat tego w ogóle? Czy to, czy to jest pra...
Nie, bo, nie, bo ten tu niebieski mnie denerwuje.
Okej, dobra. To będziemy musieli sobie jakoś ten, poradzić sami. Ej, no czekaj, bo ja się teraz nie umiem skupić przez te zombiaki tutaj. Dobra, wszyscy? Już? Dobra. Ej, Bartek, słuchaj, chodźmy tutaj, chodźmy tutaj, żeby nas nie słyszała.
Nie. No.
Ej, słuchaj. Wierzysz w to, co ona mówi?
No.
Jakiś potwór, stara <laughs> baba, która gada jakieś pierdoły, nie?
To jest jakaś kolejna stara baba. No właśnie, kolejna głupia stara baba.
Ej, ale, ej, ale serio, w sumie z jednej strony e, to by miało sens, ale z, z drugiej, gdzie, kurde, jakieś potwory, prominerały.
Ale w ogóle ona mi mówi coś o Neolandii, przecież to ja jestem NeoNek i skoro Neolandia jest mojej nazwy, to...
No, ale myślisz, no właśnie, ale myślisz, że e, ktoś kiedyś,
Ona nie może nic więcej wiedzieć o Neolandii niż ja, no więc przecież kurczę, no kto może więcej wiedzieć o Neolandii niż NeoNek?
no nie wiem, a może tu, może tu jacyś przodkowie byli faktycznie, a ty o tym nie wiesz.
Jakaś stara baba?
Może jakaś twoja dalsza rodzina, której, e, no, <laughs> nie znasz.
Ej, patrz, znikła!
Kurczę, patrz.
Znikła! Ej!
Znikła? Czekaj, bo ja tylko zabiję tego.
No, na, na moich oczach, na moich oczach!
Co ty gadasz? Ej, faktycznie.
Baba tak jakby, ona się, ona we się we, ona się we mnie wessała!
Ja nie mogę.
Bo podeszła do mnie i się wessała we mnie chyba i nie, nie ma jej.
Co? Co? Ale... A może zni...
A mnie coś swędzi w uchu akurat.
Ja w uchu cię swędzi, w dupie cię swędzi. Ej, ale słuchaj.
No właśnie!
<laughs> Ej, nie, ale nie, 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 nie.
Wlazła mi tam!
Czekaj, może ona po prostu zniknęła, bo, bo już nie, nie da się więcej jakby uzyskać więcej informacji od niej. Kurde, ej, ale to szczerze mi dało do myślenia, bo z jednej strony to mi się wydaje takie absurdalne, że aż jakby nierealne.
Ej, no nie, no spyra mnie! Ej, pomocy! Pomocy!
No kurde, Bartek, uspokój się.
Ona chyba...
Co ci się dzieje?
No weszła we mnie chyba.
Jak mogła w ciebie wejść?
Głupia baba. No nie wiem właśnie, nie chcesz wiedzieć.
A może ona zniknęła właśnie, żebyśmy w końcu sobie poszli stąd. Ej, dobra, Bartek, chodźmy może stąd, co?
A może? No dobra.
Czekaj, tylko tu jest wyjście, bo już idę tędy. Ej, ale co, co, co? Ej, nie, musicie widzowie napisać mi, czy myślicie, że to jest prawda z tymi wszystkimi duchami, z tą wróżką, czy ona nas robi jakoś w balona też. Ale szczerze, już ostatnio takie rzeczy tu się dzieją, że, że ja już po prostu zaczynam trochę jej wierzyć. Tylko że ja, jaki potwór? Prominerault. Pamię- Słyszałeś to w ogóle? Skupiałeś się to co?
Nie, bo jej nie, nie, nie słuchałem właśnie.
A ja właśnie słuchałam i ten stwór, ja nie wiem.
Może właśnie to one tutaj przyszły nawiedzać to. Kurde, ale to jest wielka zagadka, kurde, naprawdę. Mam nadzieję, że jakoś uda nam się yy, ogarnąć to i, i znaleźć tego wędkarza? Czy co ona to mówi? Ja sam muszę jeszcze raz obejrzeć to na filmie dzisiaj i przeanalizować i myślę, żebyśmy mogli iść poszukać tego wędkarza, bo kurde, no naprawdę robi się tu dziwnie, naprawdę. Jak strasznie jakaś dziwna historia tutaj się kryje coś za tym.
Słuchaj, to jest od dzisiaj mój ziemniak władzy. Gdzie ty jesteś?
Jaki ziemniak władzy? No ja cię zgubiłam.
Mam ziemniaka władzy w ręce. Dobra, te- tepam się do ciebie i coś pokażę.
Dobrze.
Ja, ja mam ziemniaka władzy. Kurczę. Izacz, o.
No.
Popatrz, i ten ziemniak oznacza, że jestem królem i władcą. Jak stracę tego ziemniaka, to oznacza, że jestem słabszy, ale ten mój to jest ziemniak władzy.
<laughs> Ja też mam ziemniaka, patrz. Aha, dobra, dobra. To mój jest z czego?
I ziemniak władzy sprawia, że mam wielką władzę nieograniczoną na tym świecie.
Ziemniak.
To jest jak pierścień w, we Władcach Pierścieni.
<laughs> Okej, dobra.
Jak pierścień Saurona. Ja teraz mam wielką władzę, to jest mój ziemniak władzy.
A jak...
I ja teraz sobie życzę, żeby, żebyś mnie zaniosła do Neolandii na plecach.
<laughs> No coś ty. Nie no, dobra. No to... Czy ci się to uda? Chyba ci się nie uda. Ty jesteś za ciężki kloc, żeby...
A, i dokładnie tak, jest jeden i trzeba znaleźć wszystkie i upiec w ognisku.
<laughs> Okej, dobra. Dobra.
Czy co może twój ziemniak władzy to jest kolejny z ziemniaków władzy?
<laughs> Nie wiem, może tak, może tak.
Oddawaj mi ziemniaka władzy!
Dobra, masz, masz, masz. Mi ziem, ziemnioczki mi nie są potrzebne. Proszę bardzo. Masz wszystkie.
Zestakowało się, to coś oznacza.
Dobra, słuchajcie. To my idziemy te ziemniaczki upiec, a wy w tym czasie wpadajcie jeszcze do Neona na, na kanał. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę. Także to by było na tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć! Woo!